Mamy też ingerencje urzędnicze, bo ja o tym mówię, o tych regulacjach, no, wiążą się z ogromną dozą korupcji. Po prostu przerażającą korupcją, nie taką jak w Brukseli, bo w Brukseli jest większa. W ogóle Państwo muszą wiedzieć, że cała Unia Europejska to jest robiona według zasady socjalistycznej, a faraowie wszystkich krajów łączcie się. Prawda? Jeżeli na przykład, po co, po co oni się połączyli w jeden organizm? To cała klasa polityczna, czyli banda złodziei, powiedzmy jasno i otwarcie. Po co oni się połączyli w jeden organizm zwany Unia Europejska? Po to, że jak w jakimś kraju by próbowano obalić ich władzę, to wszystkie dwadzieścia sześć pozostałych się skrzykuje i leci wrzeszczeć na tych, co w tej chwili, w tej chwili na przykład Węgier, prawda, gdzie premier próbuje postawić przed, przed sądem poprzednich premierów, którzy Węgry, Węgry zadłużyli, no i wtedy chuja wszyscy inni, jak można tak zacnych ludzi, prawda, postawić przed sądem i grożą Węgrom sankcjami, prawda, czymś tam jeszcze, za to, że Węgrzy no, nie robią, nie idą po tej linii, którą, którą tam się w Brukseli robi. No, tam, są, tam, się, tam się kradnie gigantyczne pieniądze, powtarzam, gigantyczne pieniądze, i, i, ale u nas się robi, się robi to samo. Jest jeden wypadek pozytywny, raz się Polska nie dała w afery, bo zabrakło nam pieniędzy. Była to afera parę lat temu, chyba trzy lata temu, pod tytułem Fińska grypa. Pamiętacie Państwo fińską grypę? Była afera świńskiej grypy. Proszę Państwa, nie było żadnej epidemii. Żadnej. Proste rachunki, proszę zajrzeć sobie do internetu, sprawdzić. Na katar umarło w tym czasie więcej ludzi niż na świńską grypę. Nie było żadnej epidemii. Natomiast były trzy firmy, które wynalazły szczepionkę przeciwko świńskiej grypie. I po pojawieniu się, po pojawieniu się, prawda, kilku takich przypadków, zawsze taka świńska grypa gdzieś się tam pojawia, prawda, zrobiono histerię, że jest epidemia. I teraz, proszę Państwa, co się dzieje w normalnym kraju? W normalnym kraju te trzy firmy rzucają swoje szczepionki do aptek, ludzie kupują sobie, za radą lekarza kupują sobie te szczepionki albo nie, szczepią się albo nie i yy, te firmy zarabiają słusznie za to, że wymyśliły i rzuciły na czas na rynek szczepionki. Tutaj tak nie było. Szczepionki te, których koszt produkcji był poniżej dolara, co Niemcy, Niemcy starannie udowodnili, prawda? One, te szczepionki sprzedawane były ministrom zdrowia po cenie jedenaście dolarów od szczepionki. Przy czym ministrowie, Polska była, była chwalebnym wyjątkiem, kupiły te szczepionki na wszystkich mieszkańców, a trzy kraje kupiły po dwie szczepionki na głowę mieszkańca. Policzcie Państwo, ile wynosiła łapówka dla ministra zdrowia za to, że kupił, kupił taką ilość tych szczepionek. Przy czym, no jeżeli kraj liczy załóżmy pięćdziesiąt milionów ludzi i jest dziesięć dolarów zysku na jednej sztuce, to jest pięćset milionów dolarów do wzięcia, prawda? I, Łapówka może być odpowiednia, prawda, w tym momencie. Się kupuje po dwie szczepionki na głowę mieszkańca, to większe. Właśnie pół roku temu te szczepionki zaczęły być utylizowane, bo musicie Państwo wiedzieć, że tylko dwa procent obywateli zgodziło się zaszczepić. W wyniku czego cała reszta szczepionek nie tylko, nie tylko poszła na przemiał, a jeszcze trzeba było je utylizować. To jest kosztowne, bo no nie, nie można tego wyrzucić tak od do rzeki, prawda? Na, na tym ktoś też musi zarobić, prawda, na utylizacji. To jest gigantyczna afera i nikt nie poszedł siedzieć. Nikt. Polska jest chlubnym wyjątkiem, bo akurat nam zabrakło pieniędzy na kupienie tych szczepionek. I na szczęście nie kupiliśmy, acz pewien aferzysta, był to nieżyjący już świętej pamięci rzecznik, rzecznik prasowy, prawda, domagał się od, od pani minister, żeby kupiła te szczepionki, prawda, groził jej karami, czymś tam jeszcze. Nie wiem, ile w łapę dostał, ile w łapę dostał od tych firm, które robiły szczepionki, ale w każdym razie, w każdym razie darł się, darł się na potęgę, że, że te, że te szczepionki trzeba kupić. To pokazuje, że nie tylko P O to są aferałowie, ale i w PiSie też, prawda, i w S L D, i w P S L-u, prawda, nie, nie tylko się leci. To nie są winni ludzie. Ustrój jest kryminogenny. Ustrój jest kryminogenny. Yy, ludzie, którzy nie biorą łapówek, to są rzadkie po prostu przypadki, bo w tym kraju, no, w pewnym sensie w złym ustroju łapówki to jest, to jest smar, który naprawia, naprawia gospodarkę, prawda? Bo ludzie zainteresowani dają w łapę, w wyniku czego no, ta ustawa też ma służyć zainteresowanym, prawda, ta działalność. To ma, ma pewien pozytywny na ogół, na ogół skutek dla, dla gospodarki. Na ogół mówię, bo czasami nie. Czasami. Yy, proszę zwrócić uwagę, że przy wolnym rynku mowy nie ma o łapówkach. No, mowy nie ma o łapówkach. Weźmy, weźmy przykład, weźmy przykład, yy, ja wiem, służby zdrowia. To jest bardzo, bardzo drastyczny przykład. Mówiliśmy o, o świńskiej grypie. No? Istnieje w Ministerstwie Zdrowia Departament Polityki Lekowej, tak się chyba w tej chwili nazywa jeszcze. Ten departament zajmuje się chyba tylko braniem łapówek, bo do niczego innego nie jest, nie jest, nie jest powołany. Zajmuje się niedopuszczaniem leków na rynek polski, kontrolowaniem leków na rynek polski. Po co on to robi? Nie wiadomo. Eee, oficjalnie po to, żeby, żeby złe lekarstwa nie trafiły na rynek polski. Eee, ja mogę powiedzieć, jak to działa. Akurat znam jeden z przypadków, nie niejako z autopsji. Przyjechała kiedyś do Polski pani Barbara Piasecka-Johnsonowa. Wiecie Państwo, ta, ta od tej zasypki Johnson Johnson. To jest taka Polka zresztą, która tam wyszła za mąż za, za milionera, za pana Johnsona, no i tam odziedziczyła, owdowiała szybko i, i, i została właścicielką tej, tej firmy, właścicielką tej firmy. No i chciała coś tu załatwić. Przyszedł do niej pan profesor Tołpa, w świętej pamięci już nie żyjący. Profesor Tołpa miał taki hopla na punkcie lekarstw torfu. No i on tam wymyślił lekarstwa torfu, które również tam miały leczyć raka. No i No i pani Johnsonowa kupiła od niego patent. Zapłaciła mu chyba sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, to wtedy były duże pieniądze, on się bardzo ucieszył, prawda? No i pani Johnsonowa jak to kupiła, to chciała, chciała no, z tego zrobić jakiś użytek, nie? Więc posłała swojego Trufalskiego do Ministerstwa Zdrowia, Departamentu Polityki Lekowej, że ona ma taki właśnie lek i chciałaby go sprzedawać. Ucieszono się strasznie, prawda, na widok tego faceta, no była wielka radość, że polski lek, prawda, patentują, oczywiście, bardzo się cieszą, więc ten facet, no nie w cimie bity, prawnicy nie są w końcu idiotami, prawda, yy, widząc, że tak się podejrzanie urzędnik cieszy, spytał się, spytał się, prawda, to ile by to trwało, te, bo, bo trzeba ten lek przebadać, prawda, no powiedziano mu, że sześć lat. Z dalszej rozmowy wynikło, że jakby temu urzędnikowi wpłacić jeszcze sto tysięcy dolarów, to trwałoby to sześć tygodni, czy tam, czy tam, czy tam sześć miesięcy, prawda? I po to istnieje ten, to ministerstwo. Proszę zwrócić uwagę, że uczciwa firma nie da łapówki, natomiast firma krzak, czy firma, prawda, która produkuje byle co, da łapówkę i dlatego jej lek znajdzie się w aptekach, a y, lek tej przy, przyzwoitej firmy w aptekach się nie znajdzie, prawda? Taka jest, taka jest technika, taka jest technika działania na tym, na tym rynku. Fir-, lekarstwa w Polsce w wyniku istnienia Ministerstwa Zdrowia są sześć razy, powtarzam, sześć razy droższe niż y, te lekarstwa sprzedawane w krajach y, bardziej normalnych, jak Brazylia, czy powiedzmy sobie R P A. Te same lekarstwa są sprzedawane sześć razy taniej. Jakoś się tym firmom opłaca. No bo proszę zwrócić uwagę na, na mechanizm, mechanizm działania. Przychodzi facet z takiej firmy farmaceutycznej do Ministerstwa Zdrowia, czy do dyrektora departamentu, prawda, w tym przypadku, i on mówi tak, słuchajcie, mam tutaj lek, ten lek kosztuje mnie załóżmy dziesięć dolarów, prawda, i ja mogę go sprzedawać za piętnaście dolarów, prawda, ale ja proponowałbym wyznaczyć cenę nie piętnaście, a sto dolarów, prawda. No i teraz urzędnik szybko se liczy. A warunek jest taki, żeby nie dopuścić leków konkurencyjnych po niższej cenie, prawda, Konkurenta nie wolno dopuścić na ten rynek. No i teraz urzędnik szybko liczy. Jeżeli lek będzie, będzie po piętnaście dolarów, to od pięciu dolarów zysku będziemy mieli dziewiętnaście procent, procent, procent podatku, tak? Czyli będziemy mieli złotówkę, złotówkę od, od, od tego leku. Jeżeli będzie sto dolarów, to od dziewięćdziesięciu dolarów będziemy mieli czterdzieści procent, bo tyle dzięki progresji wynosi, prawda? Czyli będzie trzydzieści sześć złotych podatek. Czyli państwo ma trzydzieści sześć razy bardziej państwu zależy na tym, żeby te lekarstwo kosztowało sto złotych, a nie żeby kosztowało, a nie żeby kosztowało piętnaście złotych. A jeżeli urzędnik nadal nie rozumie interesu państwa, daje mu się łapówkę i wtedy już rozumie interes państwa i swój doskonale. Prawda?